Cześć Wam, witam Was w kolejnym warsztatowym vlogu. Słuchajcie, miał być troszeczkę inny film, widzicie, maszyny porozkładane. Skończyłem przed chwilą bardzo fajny projekt stolarski. Robiłem coś, co każdy amator, każdy miłośnik pracy w drewnie, każdy stolarz amator powinien zaliczyć. Ja zrobiłem to po kilku latach mojego majsterkowania, czyli decha sztorcowa. Decha sztorcowa od A do Z, wszystkie naprawdę etapy będą dobrze pokazane, ale montażu jest bardzo dużo, dlatego żeby coś było, kręcę tego vloga. Mam naprawdę dużo do pokazania, dużo do powiedzenia. Motywem przewodnim będą narzędzia firmy DEDRA, za chwilę o tym porozmawiamy. Słuchajcie, idziemy do stołu, w piecu napalone, także będzie się tutaj robić coraz cieplej. Pokażę Wam, czekajcie, przejdziemy tutaj. Pokażę Wam, słuchajcie, jakie narzędzia, oczywiście w ramach współpracy, jest to moja druga współpraca z tą firmą, pierwsza to była głównie odnośnie tej szlifierki, to jest szlifierka akurat sieciowa, na tym mi zależało, bo szlifierka, którą jakiś czas temu sobie sam kupiłem, czyli ta Milwaukee, zresztą dla tych, którzy tak bardzo się interesowali, co z nią, ona działa wszystko pięknie, ładnie, ale niestety tutaj ten przełącznik zmiany oscylacji padł, została tylko na oscylacji 3 mm, nie na 6, ja źle mówiłem. No i niestety trzeba poszukać paragon, co jest nie lada wyczynem, jak się okazało, i oddać to na gwarancję. Także był projekt wykonany tą szlifierką, pierwsze wrażenia bardzo dobre oczywiście w tym projekcie, czyli odnośnie dechy sztorcowej, ona również tam pracuje. Teraz jakie narzędzia wybrałem? Słuchajcie, wybrałem narzędzia, które mi będą potrzebne do najbliższego projektu, a tak jak ci, co oglądają, wiedzą, biorę się tam troszeczkę za mojego busa, będzie taka przeróbka na mini, mini kamperka, taki bardziej bus piknikowy, ale będzie, słuchajcie, fajny korpus, zabudowa szufladowa, z tyłu będzie wyjeżdżała wielka szuflada, 1,10 m prowadnice, 136 kg udźwigu, to wszystko już idzie do mnie. Słuchajcie, dzisiaj albo jutro najpóźniej odbieram sklejkę, 4 arkusze sklejki, chodźcie tutaj. To nie są żarty, to są duże koszta, dlatego się dobrze przygotowałem. O tym już nie będę dzisiaj opowiadał. Konfigurator korpusów darmowy Bluma, jest o tym film. Tym razem tak sobie to przygotowałem. Nie będę Wam tutaj tłumaczył, słuchajcie, jak to działa i dlaczego jest korpus główny. Szuflada, z tej szuflady będzie wychodziła jeszcze szuflada na bok. To wszystko zobaczycie na filmie, mam rysunki. Tu, słuchajcie, są rozkroje 3 płyt, plus jeszcze jedna płyta to jest już sama góra. Także do tego wybrałem narzędzia, które mi będą potrzebne, naprawdę potrzebne do tego projektu i one będą tam miały spory test. Dzisiaj zrobimy taki, słuchajcie, przegląd. Co wybrałem? Moim zdaniem najciekawsze narzędzia, jedne z najciekawszych narzędzi firma DEDRA, co odnośnie narzędzi akumulatorowych. Ja, że tak powiem, nie mam dużo narzędzi akumulatorowych, dopiero Dałem się przekonać, praktycznie tak naprawdę Wam mówiliście, że to już teraz te narzędzia są coraz lepsze, naprawdę mają moc porównywalną do narzędzi sieciowych, także zobaczymy, jak to będzie wyglądało, jakie narzędzia wybrałem. To są cztery narzędzia, słuchajcie, są tutaj one w tym kartonie, będziemy je po kolei szybciutko otwierać, pokazywać coś w środku, taki szybciutki filmik. Jakieś takie wrażenia, słuchajcie, pierwsze wrażenia na szybko. Ja zobaczę to swoim okiem, opowiem, co widzę, jak to widzę. Dlaczego robię ten film? Po pierwsze, współpraca z firmą DEDRA jest totalnie luźną współpracą, nikt mi za to nie płaci, ja po prostu DEDRA wspiera mój warsztat, tym będę miał czym pracować. Przekonało mnie to narzędzie odnośnie pierwszej współpracy, wziąłem je na próbę. To było jedyne narzędzie akumulatorowe, taka mała szlifierka, tam poprawki robiłem w różnych projektach, to widzieliście ostatnio. Nie chodzi o to, że ona jest fajna, super i tak dalej, tylko chodziło mi o sam wykonanie. Nigdy nie miałem narzędzi DEDRA w ręce, dlatego to był taki mój, że tak powiem, podstępny ruch. Wziąłem jedno narzędzie, wiadomo, że wszystkie narzędzia będą podobnej klasy wykonane. To naprawdę zrobiło na mnie wrażenie. Myślę, że te narzędzia na swojej półce cenowej będą robić naprawdę dużo ruchu, pozytywnego ruchu. Także zabieramy się, słuchajcie, zabieramy się, biorę pierwsze lepsze narzędzie z góry. No dobra, jak pierwsze lepsze, to pierwsze lepsze. Mamy wyrzynarkę. Wyrzynarka, słuchajcie, akumulatorowa serii SAS plus ALL. Mamy, słuchajcie, wyrzynareczkę. Przyjrzymy się jej. Jedyne narzędzie z tych czterech narzędzi, które... Znaczy jest jedno narzędzie, którego troszeczkę używałem, także tam nie będę ściemniał. Tych narzędzi nie widziałem, także myślę, że będzie to w miarę obiektywne, co chodzi o pierwsze wrażenia. Co my mamy? Brzeszczot, imbus, prowadnicę boczną. No i tu mamy oczywiście jakiś kruczyk do odzysku urobku. Jego gdzieś się tutaj, podejrzewam, montuje z tyłu. I teraz ciekawostka jest taka, jak wygląda, aha, tutaj mamy jakiś system szybkiego mocowania, mniej więcej tak to wygląda. Najważniejsze w tych wszystkich systemach, tutaj mamy taką osłonkę naszego brzeszczotu i mamy tutaj cięcie proste i trzy mamy tutaj regulację tak zwanego podcinaka. To jest bardzo dobre do mniej precyzyjnych cięć po linii prostej. W łukach już musimy się tutaj przełączyć, aby ten brzeszczot pracował stabilnie. Teraz zamontujemy sobie szybciutko brzeszczot, bo coś Wam pokażę, co jest ważne w wyrzynarkach. Zobaczymy, jak to tutaj zadziała. To wiadomo, że to jest nowiutki sprzęt, nie jest nic wyrobione, to może jeszcze nie być takiego efektu. Druga sprawa, tutaj jest ważna ta rolka. Im większa, tym lepiej i im bliżej tej płaszczyzny, tym lepiej. Także tutaj rolka jest naprawdę spora, nie jest może jeszcze, mogłaby być kapkę większa, ale jest naprawdę dobrze. Także montujemy sobie ten brzeszczocik.
Słuchajcie, na szybciutko. I mamy to zamontowane. Wezmę teraz bateryjkę. Mam takie dwie baterie, słuchajcie, dwójeczka i to jest czwóreczka. To było jeszcze odnośnie tej współpracy do tej szlifierki. Także zamontujemy sobie tutaj, załóżmy tą czwóreczkę, zobaczymy, czy... Tak, jak najbardziej możemy odkładać wyrzynarkę w ten sposób, także bardzo fajnie. I teraz co my tu mamy? Tutaj mamy oczywiście z boku musimy wcisnąć ten przycisk, żeby zwolnić główny przycisk. Fajnie. Jest tutaj dioda doświetlająca miejsce cięcia. Zobaczcie, nawet to fajnie świeci. Teraz mamy tutaj płynną regulację w spuście. Bez problemu możemy sobie to... I to nawet... Słuchajcie, fajne jest to, bo po prostu przy zakrętach, jeżeli mamy jakieś trudniejsze miejsca, no to po prostu zwalniamy. Im brzeszczot wolniej chodzi, tym łatwiej nam ciąć. Dobra, to mamy i teraz słuchajcie, wiecie, o co mi chodziło? Co jest ważne w wyrzynarkach? Zwalnianie brzeszczotu. Jeżeli on powinien dać się wyciągnąć, o właśnie tak. Nie ma żadnego systemu, bo niektóre na przykład nowsze, droższe wyrzynarki z Boscha mają taki system takiego, że tak powiem, że ten brzeszczot aż tak wyskakuje. Mój Bosch, bardzo dobra wyrzynarka, ale niestety takiego czegoś nie ma. Dlaczego to jest ważne, żeby ten brzeszczot tak sam wyskoczył? Bo gdy mamy dużo cięcia wyrzynarką i dobrze jest mieć, dlatego w kompletach są po 2-3 brzeszczoty, to nie dlatego, żeby jeden dokończyć do zera, tylko że jeżeli jakąś część pracy wykonamy, on już jest naprawdę gorący, odkładamy go na bok i właśnie w tym momencie, gdy jest taka możliwość, tak jak w tej wyrzynarce, że on nam sam wyskakuje, no to po prostu zwyczajnie się nie oparzymy. Bierzemy kolejny brzeszczot tak, żeby tego brzeszczotu nie wykończyć, nie spalić go. On sobie ostygnie, za chwilę znowu zmienimy na ten i tak na zmianę, wierzcie mi, że te brzeszczoty Wam długo, dużo, dużo więcej wytrzymają. Także wyrzynareczkę mamy z głowy, słuchajcie, taki pierwszy ten, ona oczywiście będzie widoczna w pracy już w najbliższym projekcie. Sama jakość wykonania, chodźcie tutaj bliżej. Zobaczcie, to jest fajne. Tutaj możecie to oglądać z bliziutka. Ja już to widziałem przy tej szlifierce Delta. Jakość wykonania jest bardzo, bardzo dobra. Plastiki fajne, bez nadlewek, miejsca ugumowane tu, gdzie muszą być. W razie jakiegoś upadku urządzenia tu wszędzie jest guma. Także bardzo fajnie. Tutaj mamy, tak jak pokazywałem, ten odciąg. Dobra, kolejne narzędzie. Słuchajcie, wyrzynarkę dajemy na bok. Ja sobie to wszystko już później poskładam, żeby nie przedłużać. Dobra, zaglądamy do kartonu. Kolejnym narzędziem jest lamelownica. Tak jest, korpusy, które Wam pokazywałem, wszystkie korpusy, wszystkie cztery korpusy chcę zrobić za pomocą tej lamelownicy.
Urządzenie bez kabelka, także mega wygodna praca. Zobaczymy, jak ona się sprawdzi. Tej lamelownicy, słuchajcie, nie próbowałem, nie otwierałem, nie oglądałem. Także zobaczymy, co ona tutaj w środku jeszcze ma. Króciec, słuchajcie, do tego. Tu mamy klucz do wymiany frezu i oczywiście tu jakieś tam instrukcja obsługi, karta gwarancyjna i tak dalej, i tak dalej. Odpakujmy sobie to. Mamy piękna, ładna lamelownica. Tutaj możemy sobie podpiąć ten króciec. No i tutaj założyć worek. Do lamelownicy worek to chyba nie jest dobry pomysł, ale bo tu jednak trzeba wyciągnąć ten urobek z gniazda frezu. Zobaczymy również, ja będę próbował ją pracować bez podłączonego odkurzacza. Zobaczymy, jak ona sobie będzie radziła. To zobaczycie na pewno na filmie. Słuchajcie, lamelownica jak na lamelownica. Na pewno jest bardzo fajna, zgrabna, nie jest ciężka. Tutaj mamy oczywiście standardową ustawienie odnośnie wielkości lamelek, czyli załóżmy dziesiątka, dwudziestka to jest im większa lamelka, tym nasz frez się po prostu wysuwa dalej. Tutaj chodzi o te wysunięcie frezu. Mamy dwudziestkę, mamy dziesiątkę i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, tutaj ja kiedyś dużo robiłem lamelownicą, tutaj słuchajcie, jeszcze mi zostało, dlatego między innymi, bo pewnie stali widzowie wiedzą, że mam domino, ale chcę wyrobić te lamelki i ten projekt zdaje się być idealny. Mamy dwudziestki, mamy dziesiątki, to są takie mniejsze lamelki. Tutaj mamy jeszcze zerówki i mamy M-kę. M-ka to tak szczerze mówiąc nie wiem, co to oznacza. Mamy tutaj tradycyjnie już tutaj podziałkę kątową. Możemy sobie oczywiście tą stopę wysunąć do przodu, gdy chcemy się pracować w tej płaszczyźnie. No i w tej płaszczyźnie bazując to wiadomo w tą stronę. Także korpusy będziemy robić, słuchajcie, na tym urządzeniu również, proszę bardzo, przypatrzmy się tutaj z bliska. Słuchajcie, zobaczcie na te odlewy, wszystko jest w porządku, skale są wyraźne, nie są to żadne naklejki. Tutaj nic nie schodzi, słuchajcie, wszystko jest ok, wszystko się zdaje. Słuchajcie, lamelownica nie ma co się czarować. Każda lamelownica, jeżeli ją złapiemy, ona będzie posiadać luzy. Ja już jakiś czas temu pokazywałem i tutaj gdzieś jest tania lamelownica, nawet się deklarowałem, że ją tam sprzedam za przysłowiową stówkę. I wtedy jeszcze nie miałem domino, zacząłem szukać, sprawdzać lamelownice dla mnie dostępne, czyli DeWalta i Makitę. I to nie jest tak, słuchajcie, każda lamelownica jakieś luzy posiada, to oczywiście chodzi o to, że my te luzy kasujemy, pracując już na danej powierzchni i to tylko praca i technika pracy jest zależna od tego, Jaką dokładność z tego, maksymalną dokładność z tego urządzenia uda nam się wyciągnąć. Inne urządzenia droższe, ale to jest w ogóle inna półka, Domino czy jakaś tam Zeta i tak dalej. One nie mają takich typowych prowadnic jak te wszystkie, czyli takie, że tak powiem, prowadnice tego typu, to są takie ala łoża, ale niestety nie mamy tu żadnego kasowania luzu, tylko tam są po prostu prowadnice na prętach, po prostu na sworzniach i ten luz jest tam po prostu skasowany praktycznie do zera. Myślę, że bez problemu do takiego zadania taka lamelownica się będzie nadawała. Tak jak mówię, to jest tylko technika pracy. Nie pamiętam, jakie to były projekty, ale widzieliście tą tanią lamelownicę. Chyba za 300 zł ona była. Używałem, praktycznie do dzisiaj używałem, także tam się nauczyłem, także myślę, że tutaj jak najbardziej się to sprawdzi. Teraz zobaczmy sobie tutaj, podłączmy może tą czwóreczkę. Słuchajcie, tak to wygląda. Także no lamelownica, no tutaj chwyt jest wszystko w porządku, bardzo fajnie. No i co? No, naprawdę cicha praca, to trzeba przyznać. Lamelownica. To będzie praktycznie główne narzędzie, znaczy główne, bardzo dużo pracy przed nią. Także tutaj mamy naprawdę 4 płyty, jest rozcięte. Czekam na telefon ze stolarni, będzie formatek naprawdę masa, także wszystko pójdzie w lamelki i plus wkręty. Bierzemy następne narzędzie na stół. Dobra, i kolejne narzędzie na moim stole jest to wiertarko-wkrętarka z udarem. Wiertarko-wkrętarka DEDRA, model, słuchajcie, DED7140. Do tej pory nie podawałem symboli, będą one oczywiście widoczne na ekranie, ale wiertarek, wkrętarek, zakrętarek, kluczy udarowych firma DEDRA w ofercie ma naprawdę sporo. Ja nie byłem świadomy, że oni w ogóle mają tyle aż narzędzi w ofercie, także fajnie, bo mamy to pod ręką po prostu na naszym rynku bez problemu. Ja, jak wiecie, mam narzędzia innej firmy, to nie są złe narzędzia, też przetrwały sporo, ale niestety jest tam problem z zamówieniami, z terminowością i tak dalej, i tak dalej. Także taką wkrętarkę wybrałem dlatego, po prostu dlatego, że takiej nigdy nie miałem wkrętarki z udarem, także ona się również przyda w tym projekcie, będzie służyć mi jako zwykła zakrętarka. Zakrętarka 85 Nm, także spora, ciężka, znaczy się mocna zakrętarka. Otwieramy, patrzymy, co mamy w środku. Także tak, instrukcja, dodatkowa rączka, żeby nam rączki nie przekręciło, nie wykręciło. To niby ma potwierdzać jej moc, że to nie są przelewki. Tutaj mamy oczywiście taką skuwkę, żeby przymocować wkrętarkę do pasa monterskiego. Tym się na razie zajmować nie będziemy. Pudełko na bok, słuchajcie, otwieramy, wyciągamy sobie wkrętarkę.
Proszę bardzo. Wkrętarka oczywiście bezszczotkowa. Widzicie tutaj ten tył bardzo zgrabny, bardzo fajny. Ta linia z baterią jest praktycznie na równo, także to jest też ważny parametr. I teraz jakąś bateryjkę. Do tego, no może do takiego urządzenia to coś mocniejszego by się przydało niż dwójeczka. Oczywiście z dwójeczką też będzie pracować i pewnie ja będę pracował z dwójką. I teraz mamy tutaj takie dwie kości, aby zamontować tą dodatkową rączkę. Dobra, jest zamontowane, no powiem, robi wrażenie, słuchajcie. Teraz chwyt jest naprawdę pewny. Słuchajcie, to jest naprawdę ważne, bo taka wkrętarka, jeżeli no ma swoją mocność, to potrafi nas zaskoczyć. Ja przeżyłem to nawet w słabszych wkrętarkach. Teraz zobaczcie, uchwyt mamy metalowy, także jest on do 13 mm, z tego co tutaj widzę, tak jest. Tak jest, mamy go do 13 mm. Tutaj mamy, jak widzicie, tutaj mamy dwa pierścienie. Jedno to jest regulacja sprzęgła, drugi mamy tryby pracy, czyli wkręcanie, wiercenie i udar. Dwa biegi, lewe, prawe obroty. Tutaj mamy przycisk pod ręką. Doświetlanie miejsca pracy. Tutaj mamy taką diodę. No i oczywiście, patrzcie, jak on ładnie chodzi. To mamy na pierwszym biegu, słuchajcie, tutaj już zrobimy tak ładnie, tak już fachowo. Od 0 do 550 obrotów i od 0 do 2000 na biegu drugim. No to już ładnie śmiga, słuchajcie. Ja oczywiście w tym tak nie będę pracował, tylko raczej tak i jeszcze raczej tak. Jak najbardziej, słuchajcie, ona będzie w projekcie zabudowy do busa, że tak powiem, grała pierwsze skrzypce odnośnie wiercenia i wkręcania. Wiertarko, wkrętarka DEDRA zaliczone. Ostatnie narzędzie w pudełku, słuchajcie, i ci, którzy śledzą mnie na Instagramie, śledzą mnie na Facebooku, to doskonale wiedzą, co to jest. Bateria. Bateria to jest taki dodatek. Oczywiście frezarka. Frezarka, jeszcze wrócę na sekundkę do baterii. Mamy tutaj trzeci rodzaj baterii. Tych baterii w ofercie też jest naprawdę masa. Ja mam trzy baterie i każda inna. Mam teraz, przyszła piątka, mam czwórkę i mam dwójkę. Dwójka jest tutaj w tej wkrętarce, ale okej, wracamy, słuchajcie, wracamy, posprzątajmy tu troszeczkę. Wracamy do frezarki. Mamy tą frezarkę, słuchajcie, co mamy w pudełku? Nie ukrywam, ja tą frezareczką już kapkę pracowałem, słuchajcie, chodźcie bliżej, zobaczymy, co tutaj jest, ale, że tak powiem, poskładałem ją tak mniej więcej, jak to było, także tak to wygląda. Mamy frezareczkę.
Cyk. I teraz słuchajcie, zanim przejdę do samej frezarki, zobaczcie, tutaj nawet jest frez założony, frez zaokrąglający, to było odnośnie deski sztorcowej. Ta frezarka również będzie miała co robić przy tej zabudowie, bo jak ci, którzy mnie długo oglądają, nawet żeście w żartach mi to zawsze wytykali, że ja wszystko zaokrąglam, ale tu będzie sklejka, musi być ładnie, musi być porządnie, także myślę, że ten frez, mimo że porządny, to może go braknąć. Chodźcie, zobaczycie teraz, co mamy tutaj jeszcze dodatkowo. Te wszystkie przydacie, słuchajcie, to jest mega bardzo fajna, mówiłem już o tym na Instagramie, w takiej szybkiej prezentacji. Mamy system odciągu, tutaj mamy z jednej strony zakładamy tutaj te szkło ochronne przed odpryskami, przed tym, ale ono również powoduje, że ten odzysk materiału, odsysanie materiału jest lepsze. Takie dwa elementy. Dla mnie to jest mega, mega ważny temat. Pierścień kopiujący, tuleja kopiująca. Zakładamy sobie ją tutaj, po prostu odkręcamy te dwie śrubki, wkładamy i przykręcamy z powrotem, one nam trzymają. Mamy jakieś szablony, tylko przemierzamy sobie, zakładamy zwykły frez prosty, palcowy, bez żadnego łożyska i możemy sobie cuda robić. Przykładnice. Mamy sobie tutaj klucze. Klucze niby wtłoczone, ale przynajmniej nie są z jakiejś jedynki blachy, tu jest przynajmniej półtorówka blacha, jak nie 2 mm. Ale oczywiście jak ktoś ma klucze pod ręką, no to lepiej używać zwykłych kluczy, ale są. Dobrze, i tutaj mamy różne takie przydasie elementy, żeby to wszystko zmontować. Ja to wszyściutko zmontuję, za chwilę Wam pokażę, o co to mniej więcej chodzi. Dobrze, frezarka jest uzbrojona, słuchajcie, po kolei mamy tutaj cały ten system odbierania urobku. Jedna strona, aha, tutaj jeszcze nie wkliknąłem sobie tego, także od razu sobie to zrobię. To będzie mniej więcej tak wyglądało. To nam oczywiście chroni nas, użytkowników, jak również zapewnia lepszy odzysk urobku. Mamy tutaj przykładnicę. Tutaj ona jest w ten sposób za pomocą tych dwóch pokręteł po prostu mocowana do korpusu. Do niej za chwilę wrócimy, bo ona się wydaje tutaj zbyt, że ma małą regulację, ale zobaczcie, możemy ją sobie tutaj w tą stronę po prostu regulować. To jest akurat max. Aż tutaj ona powinna się mieścić pod frezarką. Tak naprawdę. O, i tutaj możemy do osi. Warto jest tutaj sobie połączyć te dwa elementy po prostu zwykłym jakimś kawałkiem drewna, czy tam sklejki, wtedy każda tego typu prowadnica jest o wiele bardziej precyzyjna. I teraz słuchajcie, z tej strony mamy również takie coś. Tutaj mamy taką fajną możliwość, jak to powinno działać, bo tutaj mamy te sworznie prowadzące dość krótkie. Gdy przestawimy to z tej strony, to tutaj już mamy rewolwer, z tej strony nie ma mocowania, ale nie tak to powinno się robić. Już Wam pokazuję. Zobaczcie, tutaj mamy nacięcie, czyli wykręcamy sobie ten bolec I teraz, jeżeli ktoś ma jakąś wielką potrzebę, dorabia sobie takie bolce, jakiej długości mu pasują i wtedy, gdy one będą załóżmy takiej długości, przestrzelą tędy. W tym momencie z tej strony on będzie mocowany na dwie śruby. To jest bardzo łatwo, że tak powiem, do dorobienia. Nie jest to nic skomplikowanego, to są gwinty metryczne, także możemy sobie to, jeżeli jest taka oczywiście potrzeba. Zanim, żebym nie zapomniał, słuchajcie, tutaj oczywiście mamy drugą tuleję. Ta frezarka to jest podstawa odnośnie takich frezarek. Możliwość mocowania frezów o trzpieniu 6 i 8 mm, czyli mamy dwie tulejki do wyboru. Ja oczywiście Wam polecam frezy do wszystkich prac, oprócz prac krawędziowych, frezy o trzpieniu 8 mm. Jeżeli macie jakąś drobną robotę, jakieś tam R2, R3, to nie ma to znaczenia, może być frez o trzpieniu 6 mm, tam nie ma aż takich sił. Słuchajcie, dalej co, przyjrzyjcie się zresztą sami. Bardzo fajny korpus, tutaj mamy taką sprytną z jakiegoś odlewu, zresztą jak cały korpus, blokadę tego wrzeciona. Zobaczcie, silnik bezszczotkowy, naprawdę fajnie zrobione. Wkładamy sobie ją w ten sposób bez problemu i tutaj tym mechanizmem zaciskamy. Tutaj mamy pod ręką oczywiście blokady wysokości wrzeciona. Tutaj mamy taką fajną regulację, również już tutaj jest ten element metalowy, w środku mamy również trzpień metalowy. Tutaj mamy tak zwany rewolwer. Możemy sobie tutaj te stopnie używać do, no po prostu do kolejnych przejść frezowania, co chodzi o frezowanie wieloetapowe. Także bardzo fajnie. Tutaj mamy czytelną miarę, tak samo bateryjka. Włóżmy sobie bateryjkę, załączmy sobie tą piąteczkę, spróbujmy. Nie wiem, na ile ona jest naładowana, zaraz sobie to sprawdzimy. No ma dwie kreski, także powinno nam startnąć, słuchajcie. I teraz tak, mamy tutaj, włączamy sobie frezareczkę, mamy doświetlenie miejsca pracy, bardzo fajne. We frezarce to jest naprawdę ważne. Ja mam tak w frezarce Boscha przewodowej i to jest jedyna frezarka, która tą opcję miała. I teraz zobaczcie, włączamy ją tutaj tym przyciskiem odnośnie regulacji obrotów i wyłączamy tutaj. Także wszystko jest pod ręką. Tak to wygląda, słuchajcie, frezarka, tak jak mówiłem, czeka ją również sporo pracy. Co prawda będzie tam dużo pracy krawędziowej, a tutaj jedynym minusem jest brak tego kubeczka takiego odnośnie pracy jedną ręką takiej frezarki. Dla mnie to żaden problem. Ja takie kubki posiadam. Mało tego, zamówię sobie też do tej frezarki, to kosztuje 20, 30, 40 zł, to już jest taki na wypasie z pochyłem kątowym i tak dalej, i tak dalej. Także to nie jest dla mnie wielki problem. Ta średnica to jest średnica taka dość To jest normalizowana, inne firmy będą używały tej samej średnicy, ale sprawdźmy to. Frezarka Mactec, Makita Mactec, moja pierwsza frezarka, ma ponad 5 lat i to grubo. Już swoje przeszła, tu jest troszeczkę to zmodyfikowane. Polecam taką modyfikację. I teraz zobaczcie, oczywiście bez problemu to pasuje, także nie ma w tym problemu, to nie jest żaden problem, po prostu w ten sposób. O wiele, o wiele ważniejsze jest, słuchajcie, jakość wykonania tego sprzętu. Proszę, zapraszam bliżej, zobaczcie sobie sami. Tutaj naprawdę się nie ma do czego doczepić. Na tej półce cenowej, słuchajcie, ja tam nie będę mówił jaka firma, co jak, bo tam to też były dobre narzędzia, które działały, działają do dzisiaj, ale jakość wykonania nie jest, no nie jest, po prostu nie ma o czym gadać, to nie ma żadnego porównania. Tutaj zobaczcie, jak ten korpus jest wykonany. To wszystko jest 0, 0 jakiś nadlewek, sama powierzchnia, same te pasowania, słuchajcie, to wszystko jest naprawdę fajnie, fajnie spasowane, fajnie to wygląda, wszystko jest dodatkowo jeszcze obrabiane pod wymiar, także pierwsze wrażenia bardzo dobre. Ale nie o wrażenia tutaj chodzi, słuchajcie. Najważniejsze dla narzędzia jest praca i moja współpraca na tym polega. Ten film jest filmem dodatkowym, bo przy pierwszym filmie palnąłem gafę, to była praca narzędzia, ale przez chyba 40 minut opowiadałem o wszystkich markach, o tym, jakim olejem robię, jakim co, jakim co. To po prostu się działo. Tam była praca, praca, praca i przez cały film nie wypowiedziałem ani razu nazwy firmy. Ani razu nie padło słowo DEDRA. Możecie sobie to <laughs> sprawdzić, jak chcecie. Taka zabawna sytuacja. Dlatego między innymi vlog vlogiem, ale też chciałem taki dodatkowy film zrobić jako taka malutka rekompensata. Tego filmu w ogóle nie musiałem robić. Moja współpraca polega na pracy tymi narzędziami, a pracę tymi wszystkimi narzędziami zobaczycie w tym dużym projekcie. To na pewno nie będzie jeden film. Ten projekt mnie będzie też troszeczkę kosztował finansowo. Materiał jest drogi, słuchajcie, 4 arkusze sklejki, to już zapłaciłem bardzo dużo pieniędzy, plus są kolejne paczuchy na wyposażenie tego będzie naprawdę, myślę, że ciekawa zabudowa. Będę chciał zrobić takiego busika wyprawowego, taki bus biwakowy. Tam będzie opcja spania, może kiedyś będzie namiot dachowy. Zobaczymy, będzie taka roleta, słuchajcie. Ach, co tam nie będzie. Dobra, tyle na dzisiaj, słuchajcie. Roboty jest, planów jeszcze więcej, roboty jeszcze więcej. Kangur do busa już też idzie, będzie lada dzień. Rury już są, także masa roboty, masa roboty. Postaram się kręcić również filmy z tej mechaniki, z montażu orurowania, z montażu tam no, różnych innych gadżetów. Może faktycznie przyjdzie ta taka ciekawa roleta, takie zadaszenie na rozkładane dookoła busa. Także Masa roboty. Słuchajcie, kończymy. Pewnie wyszło znowu długo, sorry. Mam problem z tym gadaniem, a i tak się próbuję ograniczać. Widzieliście tak pokrótce, co chodzi o te narzędzia. Zobaczcie je w akcji, będą cały czas. U mnie narzędzia zostają, one po prostu pracują. Ja się ich nie pozbywam, jak są mi potrzebne. Wybrałem takie, które mi są potrzebne i wybrałem też takie, które mnie bardzo ciekawiły. Pierwsze wrażenia, bo o niczym więcej tutaj mowy dzisiaj nie ma, są bardzo, bardzo dobre. Także zapraszam Was na kolejne filmy. Ja jadę do domu i zabieram się za montaż filmu o desce sztorcowej. Masa pracy w drewnie od A do Z. Zobaczycie każdy proces, jak powstawała ta decha. Naprawdę wyszło super, tak Wam zdradzę, według mnie przynajmniej. A na dzisiaj tyle, słuchajcie, jeżeli wytrzymaliście od początku do końca, to już tradycyjnie proszę Was o komentarz od dechy do dechy. Nowych widzów zapraszam do zapoznania się z innymi filmami. Tematy są różne, przeróżne, majsterkowanie w ogólnym tego słowa znaczeniu. Jeżeli Wam odpowiadają takie tematy, to subskrypcja, dzwoneczek, widzimy się w kolejnych filmach. A Wam wszystkim dziękuję bardzo, cześć.